Hej, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii The Sims cztery Amazon Challenge. No i yy, w sumie nie mam żadnych konkretnych planów na ten odcinek, więc będzie to pewien spontan. W sumie przyznam wam się, że dawno nie nagrywałam odcinków z tej serii. Zapomniałam, co robiłam w poprzednim, yy, ale nie, chyba był... Tak, byliśmy na randce z Toto, tak, na pewno, na pewno. Yy, ty, tobie się chce siku, no to zaraz pójdziesz. Po Elzie. No znowu nam kwiatki urosły, znaczy kwiatki, no, no śmieci, no to nie chcemy, żeby tak się działo, więc może, nie, dobra, nie możemy tego wywalić, to po prostu poczekamy, aż to tam zniknie. Yy, a ja chcę, żeby Tobiasz, Tobiasz, Tobiasz nakarmił krowokwiata. Niech on to robi. Yy, no i oczywiście tutaj musi to pozbierać wszystko. O, to podlej. I to podlej. Wspaniale. Dobra, ty idziesz siku. Yy, no i cudownie. Aha, jeszcze potrzebujemy ogarnąć Elzę. A czy kibel jest zepsuty? Nie. Dobra, już myślałam, czy ty... Dlaczego ty jesteś zawstydzona? Aha, bo myślałam, że się zasikałaś, ale dobra, chyba nie. Eee, to ty idź siku. W takim razie. Eee, a rewa, rewa, rewa. Ej, przecież ona była w kiblu. To... Dlaczego Simsy mnie oszukują? <laughs> Możecie mi to wyjaśnić, jak to się dzieje? Bo ja tego troszkę nie rozumiem. Przecież ona sikała. Czy jestem jakaś ślepa? Nie wiem. Czy, czy ja jej tutaj nie wysyłałam? No skorzystaj. Czekajcie, popatrzymy na nią. No, widzisz? Udało się, wspaniale. Yy, co tobie się stało? Dlaczego taki... Dlaczego mi tu to depczesz? Nie, ty wo, możesz wyrzucić. Jak tak bardzo chcesz yy, się pobawić w śmieciach. Yy, I za karę, znaczy za karę, no możesz tutaj yy, zrobić mebel. A, co by, co by tutaj, no, machniesz sobie lustro. Dlaczego ty jesteś, jesteś zawstydzony? Aha, dobra. Wszyscy sobie zakłócają tą prywatność. Chyba będę musiała ogarnąć jakiś drugi kibel. Tutaj go wstawię. Ale to jak będziemy mieć kasę, właśnie, bo teraz potrzebujemy y, zapłacić rachunki jeszcze. Ja o tym zupełnie zapomniałam. To Elza to zrobi. Eee, gdzie tutaj to było? Opłać rachunki. No czterysta czterdzieści dwa simoleony. To jest troszeczkę, więc będziemy musieli to szybko drobić. Um, a ja chciałam dzisiaj chyba, o ile się nie mylę, w dzisiejszym odcinku y, tutaj ogarnąć jakieś, jakiegoś dzieciaczka Rewie, żeby ona już sobie zaszła w ciążę i sobie w niej tam była i sobie tak czekała na, na dziedzica, dziedziczkę w zasadzie, no bo to nie, my nie chcemy mieć syna, tylko oczekujemy córki. Co ty chcesz? Ty idź coś zjeść na pewno. Gotuj. Gotuj. A makaron? No to się od razu szarpniesz na przyjęcie dla każdego, żeby co tam... Yy, no, żeby wszyscy mogli sobie coś tam wziąć. Yy. Dobra, ty to wszystko zrobiłeś. Znaczy Tobiasz, właśnie. Yy, musimy sprzedać yy, te wszystkie plony. No. Dobra. Yy, bo to nam na razie nie jest potrzebne. A trochę zawsze kaski przybędzie. Więc to sobie posprzedajemy. No. Halo, Simsy, możecie się odciąć? Bo mi się da. No. Dobrze, dziękuję bardzo. Yy, jeśli widzieliście tą ścinę, to przepraszam. Yy, znaczy, na pewno widzieliście, no, no, no to ale przepraszam. Yy, no i co? Ty byś dokończył sobie obrazek, oczywiście. Yy, no, bo to jest twoje, twoje, twoja pasja i Tobiasz się zna na tym, na malowaniu i lubię jego obrazki, więc on sobie to tutaj będzie malował i namaluje sobie jeszcze jeden obrazek, ale to za chwilę. Rewa sobie śpi, wspaniale się sama ogarnęła, dobra, ma truskawki. Ym, aha, i my jeszcze musimy sprzedać to lustro, co to, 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 co to, to. Jezus, jaka to jest trudna, trudna, dziwne imię mu nadałam, ale ja wiedziałam i byłam tego świadoma, ale no, co ja chciałam powiedzieć? Co to to zrobił? To, to, to. <laughs> No to jest komiczne, no. Co to, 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 to? Nie, dobra. Nieważne. <laughs> A o, kiedy on zrobił dwa lustra? No dobra, nieważne. Ja bym chciała to sprzedać bardzo. No, ale... Aha, dobra, bo to tak się robi. Yy, to też nam niepotrzebne. I ten stołek barowy też sprzedamy. W ogóle, patrzcie, i od razu mamy yy, dziewięćset simoleonów, więc yy, nie jest aż tak źle z kasą, jak myślałam. Yy, no i co? A, dobra, musimy przejść do tego trybu życia. Yy, I co by tu Toto jeszcze zrobił? On jest głodny. No to wspaniale, pójdzie sobie zjeść i będzie dobrze. Dlaczego ona śpi na miejscu dla niewolnika? Przecież taki ładny ma pokój, takie ładne łóżko. No. Dobra, ja tego nie rozumiem, ale weź ty... Aha, nie, to to musi zjeść. Dobra. To po tym, jak to to zje, to Rewa z nim porozmawia.
Aha, Elza też je. I ona jest śpiąca. No to trochę nam komplikuje sprawę, bo chciałabym, żeby... Znaczy chciałam, żeby ona sobie połowiła trochę ryby. No ale cóż. Musimy trochę poczekać, aż um, się ogarnie z życiem. E, a dlaczego Tobiasz nie skończył... Aj, o, o, skończył to? To brzydkie jest przecież. Tobiasz, zawiodłam się. Co tak w ogóle... Nagły spadek skilla Tobiasza to to nie wróży, nie wróży, nie wróży nic dobrego. Jezus. Oh, Polski. Yy, ale to jest w sumie trochę hajsów to kosztuje dwieście trzydzieści pięć simoleonów. Dobra, to nie narzekam, mimo że praca nie jest yy, ładna. Znaczy, może ona po prostu nie trafia w moje gusta, a wam się podoba. No więc dobra. Yy, nie dyskutujmy. Hajsy się zgadzają, <laughs> więc yy, jest spoko. Weź jeszcze namaluj. Co byś tutaj pobartowy. O, duży. Niech będzie, niech będzie. Eee, aha, ty dalej poszłaś spać. No dobra, to sobie śpi. Eee, a to to... Czy on może szybciej jeść? Ja chyba nie wymagam <laughs> zbyt dużo. Po prostu jedz szybciej. <laughs> Dobra, najadł się, ale energia mu spadła. To ja nie wiem, czy on będzie chciał zaszaleć trochę z rybą, no ale zobaczymy. A Elza oczywiście poszła spać tutaj, więc ją stąd wywalimy i ona na pewno tutaj będzie spała. Już wolę, żeby tutaj spała. Yy. A zaczęła się. A, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Właśnie, ja o tym zupełnie zapomniałam. Przecież tutaj my mamy drugiego krowokwiata. A, no jak nie potrzebuję wody na razie, to, to spoko. Yy, ale w ogóle wypadło mi z pamięci, że w poprzednim yy, odcinku zna... złowiliśmy. Chyba Elza złowiła, nie? Tak, yy, złowiła drugiego, yy, drugie nasiona krowokwiata, więc super, więc super. Yy, dobra. Co ja tu chciałam zrobić? Mm, chciałam, żeby Elza sobie wstała i tu podeszła do Toto. Gdzie jest Toto? No, halo. O, dobra, on je. Dobra, zjadł już? Zjadł. Więc nie. Ty podejdziesz do niego i weź go tutaj. A może z grubej rury polecimy, po prostu postaraj się o dziecko. I zrobimy to raz. Yy, nie będziemy się starać kilka razy, chociaż raczej te simy yy, no, że tak powiem, zaskakują za pierwszym razem. Nie trzeba powtarzać tej, tej interakcji. No ale zobaczymy. Jeśli nie wyjdzie za pierwszym razem, to, to poczekamy kilka dni. No i zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Oczywiście tutaj nie mamy testów ciążowych. Znaczy, no, wiem, że w Simsach mamy testy ciążowe, ale w tym wyzwaniu nie mamy testów ciążowych, no bo tak trochę mi nie pasuje do tematyki wyzwania. No ale... Ale chyba te fajerwerki pokazały, że jednak udało się Rewie zajść w ciążę, chociaż zobaczymy, zobaczymy. E, spora satysfakcja, no to fajnie. E, a i to to od razu poszedł w kimę. No ale dobra, może być. E, no to może Rewa coś teraz się zajmie, zajmie jakimś połowem, tylko zbierzesz sobie tego kwiatka. E, I tutaj weź... O, zbadaj wodę. Jestem ciekawa tej interakcji. I co tutaj wyjdzie. No, badasz? Yy, I co my tu mamy? Większość ryb z tego miejsca je niemal wszystko, dopóki coś jest organiczne, biorą na to. Aha, czyli to o to chodzi. A jakbyśmy wzięli wędkuj na przynętę... Co ty masz tyle tej szał- szałwi? Jezus, skąd ono tego tyle ma? To weź wędkuj na to. No, nie rób brzuszków, ty miałaś tutaj sobie łowić rybki, no. Ym, ale wiecie co, my tej szałwi właśnie nie będziemy sprzedawać, bo może to się okaże dobrą przynętą, więc zobaczymy, zobaczymy. Yy, to to poszedł spać, a czy on skończył chociaż obraz? Skończył. I coraz lepiej my tu mamy. Zło- złowiona nowa ryba. Okej, dobra. Zaraz zobaczymy, tylko jestem ciekawa, co to jest za notatnik mój, gdzie to można znaleźć. Czekaj. Rewa, rewa, rewa. Czy ty masz tu gdzieś jakiś notatnik? Nie, nigdzie czegoś takiego nie masz. Chociaż czy ze mną jest aż tak źle, że to jest jakaś, nie wiem, oczywista rzecz? Może tutaj w telefonie to jest. Nie, no nie, chyba że jestem ślepa. O, można zmienić kolor obudowy na telefon, ja nie wiedziałam o tym. O Jezus, Simsy mnie zaskakują z każdym kolejnym nowym dniem. Chcę to zobaczyć. O ja! Ale zabawa! <laughs> A taka mała rzecz, a jakie szczęście, jaka radość. Ale mi się to podoba. Znaczy, no nic wielkiego, no ale jednak, że ktoś na to wpadł. No super, super. Um... No nie, no cały czas nie mogę. No. Ale nic. Yy...
Nie no, to, to, to po prostu tak mi poprawiło to humor. Yy, no, że, że, że dalej będzie jeszcze lepszy odcinek, <laughs> coś tak mi się wydaje. E, aha, dobra, co nas złowiła? A, tu nam pokaże, tak? Że to jest nasz notatnik? Co to jest? Aha, dobra, nieważne. Eee, b, b, b. No i że to nam wszystko to pokazało? No dobra, może tak. Eee, może niepotrzebnie szukałam jakiegoś tam notatnika, więc e, sobie rybkę sprzedajemy. O Jezus, ile mamy hajsu! Dobrze nam się powodzi. Aha, dobra, bo... Do... <laughs> A, skleroza i to tak bardzo skleroza. Zapomniałam, że ona sobie tak tutaj pozbierała trochę tej szałwi i stąd ją miała. Znaczy, to jest oczywiste. No, ale... Jezu, w tym wieku już cierpieć na takie zamienniki pamięci to nie wróży, nie wróży nic dobrego. Ale ładna rybka. No ale tylko osiem simoleonów. Nie, dobra. To... To szybko yy, ją sprzedajemy. Dlaczego tutaj się nie pokazała te, te, to, to wszystko, te takie informacje fajne, co wcześniej? Nie wiem. A, właśnie. I chcemy, żeby Rewa zjadła truskawkę. Więc sobie tutaj ją wszamiesz. Yy... Dobra. To już skończysz łowić, jak złowiłaś trzecią rybę. Wspaniale. No i dwanaście simoleonów. Dlaczego twoja skuteczność tak bardzo spadła? Yy, to nie wiem. Dobra. Yy, I teraz, yy, dlaczego ona jest zmęczona? Przecież ona spała dopiero co. Hmm. Ej, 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 ej. No dobra, no to nie. Miałaś szansę na wyspanie się, nie, nie skorzystałaś, więc po prostu idź na ryby, yy, idź nam yy, zarób na... Na co? Yy, na... Na życie. Potrzebujemy pieniędzy. Potrzebu- o właśnie, na nowy dom. Po, znaczy na nowy dom. Yy, na nową parcelę, ponieważ będziemy się niedługo przeprowadzać. Znaczy niedługo, jak zdobędziemy yy, simoleony. Znaczy dużo więcej simoleonów. Dlaczego nam tutaj było sto? Aha, bo Tobiasz tu się sam zajął sobą i ja mu nie kazałam malować. Czy zasługuje na karę? Czy, <laughs> czy zasługuje na zjedzenie przez krowokwiata? To...
Hmm, hmm, hmm. Znaczy, no ja bym go tak chciała, żeby go tak trochę ten krowokwiat przemielił. Yy, ale nie, na razie go jeszcze oszczędzimy. Yy, zobaczymy, co się urodzi i wtedy będziemy zjadać jednego niewolnika. Yy, to, to ty w ogóle wstawaj, bo on to co za, dużo, za długo leniuchuje. Yy, weź prysznic i zrób mebel. Yy, lustro. Yy, ale Rewa łowi, znaczy Rewa, Elza, Elza łowi, więc wspaniale. Yy, to niech ona sobie łowi, czy ona jeszcze nie, dobra. Yy, ona jest sierotą i mało łowi, więc yy, będzie łowiła tak długo, aż złowi jakieś pięć rybek, a znaczy pięć, może to nawet będzie za dużo, znaczy, bo ona padnie mi tu zanim złowi yy, te pięć ryb, no ale zobaczymy. Yy, Elza. Elza jest wykończona, więc dobrze, że ona poszła spać, ale jest piętnasta, <laughs> ej. Po prostu mój... Yy, znaczy rytm... O, zegar, zegar biologiczny moich simów yy, chodzi złym rytmem, bo jak one, oni ma, chodzą spać o piętnastej, znaczy w sumie on, oni, one, on, ona, Rewa, bo <laughs> w sumie ona tylko chodzi spać o piętnastej. Yy, no to, to jest źle. Eee, ej, co? Ona może łowić cytrynę? Dobra, interesujące. Nie wiedziałam, że simowie mogą łowić coś oprócz ryb. Znaczy, wiedziałam, że mogą łowić tam jakieś meble, czy takie... Coś takiego jak skrzypce, bo złowiliśmy chyba w, poprze- w poprzednim odcinku, no ale takiego coś więcej. Mm. Ale to w sumie było logiczne. No ale nic. Jak wiecie, <laughs> ze mną czasami... Znaczy, jeżeli chodzi o logikę, u mnie to jest krucho, ale... Jezus, ten odcinek będzie tak nieogarnięty, chociaż w sumie powinniście się już przyzwyczaić, bo ja mam same nieogarnięte odcinki. Weź jeszcze machnij klasyczny obraz. A jeszcze dochodzi do tego to, że nagrywam te y, materiały bardzo późno i ja już nie do końca czasami y, myślę. Więc y, to tylko mam na swoje usprawiedliwienie, bo teraz naprawdę jest bardzo późna noc i w ogóle. Yy, ale co, dobra, ile ona rzeczy złowiła? Chyba z cztery. No ale już jest zmęczona troszkę. No bo wystarczy, że złowię jeszcze jedną rzecz i pójdzie sobie spać. Yy... Dobra, oni coś majstrują, a Rewa... Aha, ona nawet nie jest jeszcze w połowie wyspana. Dobra, to sobie przyspieszymy trochę czas. Mm.
I co? Dobra, złowiłaś piątą rybkę, to idź spać. Aha, dobra, bo ty... Za, cały czas zapominam, że to jednak nie jest nasza parcela, tylko to jest tak trochę obok. Yy, dobra, zaraz sprzedamy te lustro, to pamiętajcie, żebym to zrobiła. Yy, ty idź spać, jeszcze raz ci powiem. Yy, no i co? Musimy sprzedać lusterko. No, Jezus, te Simsy mi się cały czas tak wieszają, znaczy cały czas. Yy, od tej aktualizacji to się nasiliło. I to po prostu mnie tak denerwuje. Że no nie mogę po prostu. Mm, dobra, wspaniale, sprzedaliśmy. Mm. I co by to, to, to jeszcze zrobił? Yy, bo on jest w sumie bardzo wypoczęty. Chyba możesz zebrać plony tutaj gdzieś. Nie to? O, to tutaj i jeszcze nie. Dlaczego? Ej, mi się wydaje, że to powinno być gotowe, no ale no, może się nie znam. Yy, czy może podlać krowokwiat? Może. Dobra, to zrób to. I jeszcze weź zbierz plon. I zaraz będziemy to wszystko sprzedawać. Eee, b, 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 b. Rewa już wstała? Dobra, i poszła coś zjeść. <gasps> Wspaniale, ona myśli za mnie. Eee, to się chwali. No. Eee, a ty, a ty śpisz. Dobrze, że śpisz. Wspaniale. Eee, ty kończysz obraz. Cudownie. Nie no. Te Simsy robią dokładnie to, co chcę, żeby robiły. Przyjemny odcinek dzisiaj będzie. Nieogarnięty, ale przyjemny. Yy, dobra. Aha, dobra, bo to jest Elza. Byłam pewna, że yy, to jest Toto. Yy, I tak się zastanawiałam, dlaczego nie ma yy, tych roślinek w wyposażeniu, ale dobra. Yy, tutaj oczywiście truskawki przekazujemy Rewie. I właśnie Rewa zje sobie yy, kolejną po śniadaniu. Tak na drugie, na deserek. Yy, na deserek. To wszystko sprzedamy. No to nam nie jest potrzebne. Okej. I okej. Okay. No i co? Rewa chce siku, więc pójdzie siku. Aha, ona już... Dobra, sama o tym pomyślała, więc cudownie. No ja nie muszę naprawdę myśleć za te simy, to cudowne uczucie. <clears throat> Sorry. Dobra, i weź wędkuj na przynętę.
A weź na truskawkę sobie powędku. Jestem ciekawa, co tam wyjdzie. Eee, no i co? Dlaczego ty śpisz? Ty byłeś zmęczony? Nie, no właśnie. No już wstawaj do roboty. Eee, nie będziesz mi tu leniuchował. Eee, weź jeszcze raz lustro, bo to chyba najlepiej tak wychodzi, jeżeli chodzi o to, co nam się opłaca. Eee, sprzedamy obraz mm, Tobiasza. O, trzysta trzy, ty się rozkręcasz. Nie, Tobiasz nam się tutaj yy, super sprawdza w roli niewolnika. E, więc myślę, że możemy go trochę dłużej zatrzymać, bo on naprawdę z tym swoim talentem mal- malarskim to nam e, jest cudownym źródłem do zarabiania pieniędzy. E, więc on tutaj nam trochę zostanie. Mm, o, dlaczego tak mało simoleonów? Tutaj czekamy na jakąś dużą rybę. No proszę. Teraz patrzę na ciebie y, cały YouTube. Mhm. Nie no dobra, trochę przesadziłam, no ale y, te moje ile? osiemdziesiąt subskrybentów. Tak, na pewno na ciebie patrzy. Y, dobra. O, nowa ryba. Zobaczmy, co to. Aha, nie zobaczymy, bo nam się zaraz pojawi. Dopiero. Mm, no, naprawdę już myślałam, że jak odkryłaś coś nowego, to chociaż będzie więcej warte, a nie marne dziesięć simoleonów. Chociaż może jesteś przemęczona czy coś, to dobrze, to znaj moją litość. Pójdź sobie spać. A weź jeszcze sobie barabara z toto. Niech będzie, tylko on sobie majsterkuje. Będziesz musiała go wyrwać z jakże tej odpowiedzialnej czynności, no ale możesz. Um, idą? Nie idą. On się nie zgodził? <gasps> Czy Toto śmiał się nie zgodzić na jej... Uuu, nie, no to to trzeba mu jakąś karę wymyślić. Bo to, to ona nie może przyjąć takiej odmowy, to, to się nie godzi. To się nie godzi. Yy, a na razie Tobiasz wstał, wspaniale, tylko on jest trochę zmęczony, ale jeszcze myślę, że zdąży sobie yy, namalować. Aha, on śpi. No ale jeszcze będzie musiał namalować jedno zdjęcie. Yy, znaczy jedno zdjęcie, jeden obraz. Yy, on idzie spać do Rewy. Tak, dobra, wspaniale. Mam, mam wrażenie, że jestem czasami trochę za daleko mikrofonu, ale mam nadzieję, że to nie ucierpi na jakości mojego dźwięku. Yy, cały czas próbuję o tym pamiętać, żeby się jakoś tak, żeby być w miarę blisko. No ale dobra, yy, nieważne, taka dygresja. Yy, kolejne lustro tam chyba musieliśmy sprzedać, tak, oczywiście. Yy, dobra.
Yy, on sobie maluje, a ta... A ta czego chce? Dobra, ona sobie... Dobra, to jest już nieświeże, więc nie będę ci kazała tego jeść. Kto znowu zepsuł mi coś? O... No nie. Nie, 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 nie. Weź zjedz to. No, chociaż to też już jest zepsute. No cóż, przykro mi. Yy, to będziesz jadło zepsute, jak nikt nie pomyślał o tym, żeby coś ugotować. Mm. A to to przerwij malowanie i napraw zlew, bo będzie nam dosyć potrzebny. E, tak mi się wydaje. Mm-hmm. Dobra, czy ja tego nie wkładam do lodówki? Czy nie wiem... No. Aha, dobra, bo to jest zepsute. To to może wylądować tylko w śmieciach. No cóż. Ehm, no to niech będzie tu. Wydaje mi się, że Toto miał posprzątać te śmieci, które tu leżały, ale nie wiem, nie wiem. Toto coraz bardziej sobie grabi. Powiem wam, że tego się nie spodziewałam. Myślałam, że on będzie takim typowym pupilkiem, <laughs> że tak powiem. No ale nic. Może jego, znaczy może nim nakarmimy krowokwiat. Mm-hmm. To będzie ciekawe. To to jest głodny. No to sorry, kolego, musisz sobie coś ugotować. Yy, gotuj, gotuj, gotuj jajecznicę. A dla rodziny. Yy, jednak nie będę gotowała dla przyjęcia, no, znaczy na przyjęcie, bo to się robi szybko. Znaczy, to się szybko psuje po prostu i to się nie opyla. Yy, a co ty chcesz, dziewczyno? Dlaczego ty jesteś... Aha, dobra, bo ci kazałam zjeść to coś. Sorry, sorry. Więc ty pójdź spać. O, wspaniale, że o tym pomyślałaś. I Tobiasz... On by tylko coś zjadł. I też pójdzie spać zaraz. I wydaje mi się, że już będziemy kończyć odcinek. I będzie trochę krótszy, no ale... Um, nie wydaje mi się, żeby coś się jeszcze e, konkretnego tutaj wydarzyło. E, więc myślę, że po prostu skończymy odcinek tak zaraz, teraz. Yy, no i ja sobie spokojnie ustalę, co, co wydarzy się w kolejnym i już przyjdę do was yy, z konkretnym planem. Yy, Jestem ciekawa też, co wy byście chcieli zobaczyć w tej serii. A nie, on jeszcze by poszedł siku. Chociaż nie, dobra, niech pójdzie spać najpierw. No, a o czym ja mówiłam? A, że jestem ciekawa, co wy byście chcieli zobaczyć w tej serii, bo może mnie coś natchnie, może macie jakieś ciekawe pomysły, co tutaj nasze Amazonki mogłyby ro- robić, bo mam wrażenie, że one nie robią nic konstruktywnego. Yy, no, ale to się zmieni. Dobra, Rewa wstała. Yy, no, ale myślę, że my już będziemy kończyć ten odcinek. Yy, no i mam nadzieję, że wam się podobało. Yy, czekajcie, dam pauzę. Jeśli tak, to dawajcie łapki w górę, oczywiście subskrybujcie mój kanał i piszcie swoje opinie o odcinku w komentarzach. No i co, ja się z wami żegnam, no i do następnego, cześć!